Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie tego oto giftboxa nordyckiego z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście. W okienku zawsze jest Antoine Griezmann mały, dodatkowo jest również duży w środku, plus karta limitowana inna, malutka i jakaś karta specjalna, więc zobaczymy, co tym razem wpadnie. No i oczywiście są saszetki. Plakacik jest również. Tu jest wspomniana duża karta Antoine Griezmann. Tutaj mamy limitkę z Thomasem Müllerem, czyli jest Bayern i Atletico. Malutki Griezmann. No i pozostałe saszetki wyciągamy. Między nimi powinna być jeszcze karta specjalna, a jest nią Thiago Alcantara z Bayernu, więc jest od razu punkcik, bo jest Bayern. dziesięć, dziesięć. Wszystko się zgadza. Liczę na rarki. Fajnie byłoby trafić na przykład Roberta Lewandowskiego. Już nie mówię oczywiście Cristiano Ronaldo czy Messi. Chociaż ostatnio trafiłem i Messiego, i Ronaldo, więc lewy byłby potrzebny. I pierwsza saszetka. Oblak Atletico. Tutaj mamy Maicona, São Paulo, Vargas, Chile, Schalke Junior Caiçara, Matias Svanberg z Malmo i to jest karta nordycka typowo, plus Fonte z Portugalii. Atletico tutaj, a Atletico, no teraz bym zapomniał, czyli jest remis jeden jeden. Nordyki będziemy odkładać sobie i lecimy, kolejna saszetka. I tutaj jest Sturaro z Juventusu. Atletico, Gabi, drugi punkcik. Atletico prowadzi. Weigl, Borussia. Renato Augusto, Bar, y, Brazylia. Tutaj mamy Next Generation Schalke, Meyer Zane i Alderweireld z Belgii. Bayern odpowiada, bo wpada Douglas Costa. Mamy dwa do dwóch. Engvall z I F K Göteborg, bazóweczka nordycka. Zeegelaar Sporting, Casemiro Real, Messi, Goal Machine, Barcelona i jeszcze bazóweczka Cahilla z Anglii.
Schalke, Meyer, Atletico, Carrasco, trzeci punkt. Prowadzi Atletico trzy dwa. Ginter z Borussii, Dykes, Ajax, Mahrez z Leicester i Podolski, Niemcy. Piąta saszetka, jesteśmy w połowie w tym momencie. Cavani, Paris Saint-Germain, I F K Göteborg, Rix, Ruben Neves, Porto, Varane, Real. No i proszę, z Borussii Rode na Goldzie i mamy Ronaldo Extra, czyli to też jest Nordyk. Jeżeli chodzi o wynik, to prowadzi Atletico trzy dwa z Bayernem, ale mamy jeszcze pięć saszetek, więc wszystko się może zmienić. Ramos, Borussia, Sergio Roberto, Barcelona, jest Bayern, Kimmich i mamy znowu remis trzy do trzech. Cuadrado, Kolumbia, Lomberts, Zenit, Fansik i Romero, Argentyna. Lucas, Paris Saint-Germain, Witsel, Zenit, Marcano, Porto, Bravo, Chile. No i proszę, jest logo Barcelony. Ładnie i Fellaini, Belgia. Ajax, Gudelj, Mascherano, Barcelona, jest Bayern, mamy Alonso, Xabi Alonso, obecny trener Bayeru Leverkusen, czyli prowadzi Bayern cztery trzy. Cillessen z Ajaxu i trzy specjalne, czy nie? Nie, dwie. Sergio Ramos, Defensive Rock z Realu i Alaba, Bayern. Mamy Dynamo.
Czyli piąta karta dla Bayernu. I tutaj jeszcze Rooney był z Anglii. Dwie saszetki zostały, zbliżamy się do końca. Bayern już uciekł na dwa punkty różnicy. Isco, Real, Gutierrez, Sporting, Aleksandro, Juventus, William Carvalho, Sporting, Hummels, mamy Hummelsa z Bayernu, szósty punkt, to jest chyba teraz już zdecydowane prowadzenie trzema punktami. Następnie z I F K Göteborg, Elbek, Ankersen, Rix, Midfield, Engines. I co jeszcze tutaj trafimy? Salah, Roma i Ter Stegen, Barcelona. No już troszeczkę nie łapię zooma, bo mamy za bardzo rozłożone wszystko. Molde, Flo i Kofi Adu, również Malmo. Wcześniej Molde, teraz Malmo. No i zostały dwie ostatnie karty. Lallana z Atletic, z, z, z Anglii i Barcelona Plastic Multiple. Czyli nic już więcej nie doszło. Wynik to sześć do trzech wygrywa Bayern. Tyle kart powpadało koniec końcem. No i co? Najlepszą kartą z dzisiejszego odcinka jest chyba Ronaldo tutaj. Później nordycki debiut, czyli ta karta fans. No i później pięć. Nie, tu jeszcze mamy specjalną ekstra. No i cztery karty bazowe, więc powiem Wam średnio, słabiutko, jeżeli chodzi o Nordyki. dziesięć saszetek, a tylko siedem kart, w tym cztery bazówki. Ok, to tyle. Dajcie znać, co myślicie odnośnie trafionych kart. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!